O, już wcześniej, już wcześniej się cieszyliśmy, dokładnie to już minutę trzydzieści chyba wstaliśmy, więc to już radość trwała tak naprawdę od, od minuty trzydzieści tam do końca i cieszyliśmy się tu z chłopakami, no niesamowicie, bo jednak to jest sukces, awans do pierwszej ligi.
Wszystko było widać, że jesteście na, naładowani tą adrenaliną.
Tak, dokładnie, ale myślę, że to jest pozytywnie, a myślę, że znaczy nerwy. Myślę, że to wszystko było spowodowane tym, że sędziowie tak, no nie wiem, gwizdali w dwie strony i myślę, że dlatego taki wynik na styku był przez te trzy kwarty dokładnie.
Przyjeżdżając do Tarnowa wierzyłeś, że uda wam się?
Tak, wierzyłem, miałem nadzieję, że to się zakończy w dwóch meczach i wiedziałem, że mamy silną drużynę i jeżeli zagramy swoje, to po prostu zwyciężymy.
Masz już pomysł, co dalej? Takie pierwsze odczucia?
Na razie będziemy się cieszyć i później zobaczymy.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.